Kurs prawa jazdy w Poznaniu z O S K Bravo. Nauczymy Cię jeździć po mieście. Dzisiejsze zagadnienie to ograniczenia prędkości, ulica Winogrady.
Ulica Winogrady. Ograniczenie do trzydziestu kilometrów na godzinę tutaj mamy i to ograniczenie jest tylko i wyłącznie do momentu odwołania tego znaku, czyli z przodu widać, że trzydziestki za chwilę już nie będzie. Dobrze, czyli możemy przyspieszyć. Maksymalna prędkość pięćdziesiąt na godzinę. Ok, tutaj się zatrzymamy, przepuścimy kierowcę, ponieważ już wyjechał troszkę na pas ruchu. No i kolejne ograniczenie. trzydzieści. No i teraz tutaj ta trzydziestka obowiązuje do skrzyżowania, czyli dotąd. Od tego momentu znowu mamy prędkość pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Możemy znowu przyspieszyć. No i tutaj mm, ostatnie ograniczenie na tym odcinku, trzydzieści, tylko tutaj zwróćcie uwagę, że jest ograniczenie na odcinku stu sześćdziesięciu metrów, dwa razy próg zwalniający. Można przyjąć, że to trzydzieści jest odtąd do drugiego progu zwalniającego, ewentualnie do skrzyżowania, bo też skrzyżowanie nam odwoła ten, to ograniczenie prędkości. Ok, mamy zielone światło, ruszamy. No i tak jak mówiłem, trzydzieści na godzinę, mniej więcej do tego tutaj punktu.
Nie czekaj, zasubskrybuj nasz kanał na YouTubie, zapisz się na kurs i naucz się jeździć po Poznaniu z O S K Bravo.